O ile sesyjnego raportu komendanta straży pożarnej radni z powiatu nie komentowali, zagadnienia policyjne omówili bardzo wnikliwie. Wiele uwagi poświęcając m.in. spadającej wykrywalności sprawców tzw. uszczerbków na zdrowiu.
Tymczasem wydawałoby się, że w ostatnim przynajmniej czasie nie wystąpiły jakieś czynniki, które by w sposób systematyczny utrudniały ustalenie sprawców. Wręcz przeciwnie, wydawało mi się, że postęp techniczny w tym zakresie powinien raczej pomagać.
Według adresata tych słów mniejsza wykrywalność to w tym przypadku głównie kwestia arytmetyczna, a w policyjnych statystykach często mieszają sami poszkodowani.
W toku dalszego postępowania na przykład strona się wycofuje, bo od lipca ma takie uprawnienia i pokrzywdzony może się wycofać. I trzeba z tym postępowaniem coś zrobić, czyli po prostu trzeba umorzyć. Dynamika idzie, ale wykrywalność już spada, bo już nie ma sprawcy.
Radnych zaniepokoił także wzrost liczby włamań z niespełna 300 do prawie 350. Tu akurat szef policji krytykę mężnie wziął na klatę.
Podejmiemy wszystkie działania prawne, dozwolenie, żeby przede wszystkim zatrzymać sprawców. Chcąc zatrzymać, trzeba po prostu więcej ludzi skierować. Patroli nieumundurowanych, bo ich nie widać, ale oni też w nocy jeżdżą. Chcąc ograniczyć, musimy po prostu nasycić teren mundurem.
Teraz, jak zauważyli samorządowcy, jest w tej materii dużo do poprawienia.
Nie ma policji wśród społeczeństwa. Gdzieś tam radiowóz szybko przejedzie, nawet nie można zauważyć nieraz, bo szybko jedzie na zdarzenie. Dzielnicowy przeładowany zadaniami w ogóle nie swoimi.
Rzeczywiście dzielnicowi naprawdę dużo mają do pracy, ale też i dużo żeśmy zdjąłem z nich obowiązku. Nie prowadzą postępowań przygotowawczych, nie prowadzą spraw o wykroczenia, nie prowadzą profilaktyki społecznej.
Ta rotacja dzielnicowych, to, że dzielnicowy nie zatrzyma się i nie pogada, no my tłumaczymy z policją.
Osobliwy pogląd na sprawę społecznego poczucia bezpieczeństwa wyraził Szymon Rosiak, tym razem bardziej jako prezes SMLW, nie zaś przewodniczący Rady Powiatu.
Odnoszę wrażenie, że to nie wynika z subiektywnego poczucia zagrożenia, tylko z poczucia zwiększenia tego subiektywnego poczucia bezpieczeństwa wtedy, kiedy policjanci wędrują po osiedlu.
Fakt, że zdaniem mieszkańców wędrują zbyt rzadko, to w pewnej mierze pokłosie policyjnej skuteczności. Każdym, kogo przyłapano na zadzieraniu z prawem, trzeba bowiem później troskliwie się zająć.
Proszę zrozumieć, że tyle, ile osób zatrzymujemy, trzeba te osoby zawieźć do aresztów śledczych, do zakładów karnych. Pomaga nam też komenda stołeczna, bo przychodzi nakaz doprowadzenia na osobę po uprzednim zatrzymaniu do Katowic, doprowadzić do prokuratury bądź też do Gdańska. I posiłkuje się komendą stołeczną, która Deleguję załogę.
Na sprawne działanie policji duży wpływ mają też ci, których ona chroni, zwykli, spokojni mieszkańcy. Wielu z nich stara się nawet jej pomagać, o ile, jak zauważył przewodniczący Rosiak, nie wychodzi im to później bokiem, a chodzą słuchy, że czasem wychodzi.
Jeżeli obywatel interweniuje na policji na tematy właśnie nagannego zachowania swoich sąsiadów, to bardzo łatwo ten sąsiad, na którego był donos, dowiaduje się, kto dzwonił. Nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Co powoduje, że zniechęcają się, żeby zadzwonić.
Rozmawiając o bezpieczeństwie, radni głównie ustami Stanisława Kraszewskiego negatywnie ocenili ostatnie zmiany w ustawie o policji.
To na terenie powiatu około Warszawy. Fabryki amfetaminy.
Mieszkańcy mogą tylko mieć nadzieję, że tym razem samorządowcy się mylą.
Sytuujemy w kierunku do innych samorządów powiatowych właśnie.